Szczęść Boże. Nazywam się brat Janusz Dudek i chciałbym z wami rozważyć Ewangelię na trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Myślą przewodnią tej Ewangelii jest kara za grzechy, a nawet bardziej pytanie, kto jest bardziej winny, kto jest większym grzesznikiem. E, czy można znaleźć taką granicę albo taką, e, jak czasami się rysuje kreskę na ścianie, e, że do tej wysokości jest, nie wiem, mała, do tej jest dużo. Czy można zrobić taką kreskę, przy której przykładamy siebie in, albo innych i stwierdzam, że ktoś jest większym grzesznikiem albo mniejszym? Zaraz to z Ewangelii wszystkiego się dowiemy.
Do dzisiejszej pracy przygotujcie kartki biała, fioletowa, zielona i brązowa, kredki, ołówek, pisaki, nożyczki, klej.
W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemdziesięciu, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owoców na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je. Po co jeszcze ziemię ma wyjaławiać? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok ją pozostaw. Ja okopię ją i obłożę nawozem. Może wyda owoc? A jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć.
Z zielonej kartki ucinamy pasek i nacinamy go. Brat Janusz przypomina nam o okresie Wielkiego Postu, o tym, abyśmy się starali w tym czasie być dobrymi ludźmi. Przyklejamy na białej kartce. Pan Jezus w przypowieści mówi nam o drzewie figowym, które nie dawało owoców, ale dali mu jeszcze jedną szansę. Ogrodnik zadbał o drzewo i ono obrodziło. Na brązowej rysujemy drzewo. Dzisiaj wykonamy drzewo figowe, które będzie nam przypominać o tym, aby zmieniać się na dobre. I wtedy możemy wydać dobry owoc, tak jak to drzewo figowe. Wycinamy. Na zielonej kartce rysujemy liście. Wycinamy. Następnie drzewo przyklejamy na białą kartkę. Przyklejamy też liście na gałązkach. Na fioletowej kartce rysujemy figi. Wycinamy. Brązową kredką między liśćmi rysujemy gałązki.
Na nich naklejamy owoce. Zobaczcie, jaki to drzewo dało wielki plon. Tak dużo owoców. Postarajcie się, abyście w Wielkim Poście też wydawali dobre owoce. Czyli byli dobrzy, mili, uczynni i pomagali innym w potrzebie.
Jak dowiedzieliśmy się z Ewangelii, Pan Jezus ostrzega tych, którzy do Niego przychodzą z pytaniem, e, czy oni zawinili bardziej, e, czy jest jakaś granica, na, e, która rozdziela lepszych i gorszych. Pan Jezus ostrzega, że każdy z nas, jeżeli grzeszy, nie wydaje dobrych owoców, tak jak to drzewo figowe, o którym usłyszeliśmy. I Pan Jezus ostrzega, że to jest ten czas, kiedy trzeba się zmienić. Wielki Post jest takim czasem, w którym musimy się zmienić, musimy trochę odmienić swoje postępowanie, ale możemy całkiem. I nie ma takiego miejsca na świecie, jak widzimy tu za moimi plecami różne flagi, różne mapy, gdzie są ludzie lepsi lub gorsi, bo każdy z nas, jeżeli robi coś złego, obraża Pana Boga, oddala się od Niego. I nie ma lepszych i gorszych. Każdy z nas powinien popatrzeć na siebie, popatrzeć w głąb swojego serca, czy nie ma czasami w nas czegoś, co blokuje naszą zmianę do Pana Boga. Pan Jezus daje nam czas, ale ten czas nie będzie wieczny. Daje nam czas na zmianę i ten czas, czas Wielkiego Postu, jest wyjątkowym czasem, żebyś się zmienił, żebym ja się zmienił, żeby każdy z nas próbował zmienić się. I tego Wam życzę dzisiejszego dnia, w trzecią niedzielę Wielkiego Postu.